Cześć, witajcie. Z tej strony Grzesiek Orlikowski z kanału Bliżej Sceny. Jak leci? Dobrze was znowu widzieć. W dzisiejszym odcinku chciałbym was zabrać w jedno miejsce. Jesteście gotowi? Jesteśmy właśnie... A najlepiej sami zobaczcie. Zgadza się, jesteśmy w Londynie. Zapytacie, jak się tu znalazłem? W sumie to całkiem prosto. Zarezerwowałem lot, spakowałem się, pojechałem na lotnisko, wsiadłem w samolot i jestem. Jakiś czas temu postanowiłem, że muszę polecieć na West End. I teraz w ciągu trzech najbliższych dni, jakie tutaj spędzę, mam zamiar obejrzeć trzy musicale. Może wam jeszcze nie będę zdradzał jakie, ale możecie mi uwierzyć, że nie mogę się doczekać wieczoru. Naprawdę sporo myślałem, o czym mógłbym zrobić ten odcinek. No bo wiecie, podróż do Londynu z jednej strony brzmi to nieprawdopodobnie. Często takie rzeczy wydają się gdzieś tam poza granicami naszych możliwości. I też dlatego chciałem skorzystać z tej okazji i stworzyć równie niezwykły odcinek. Wiecie, coś takiego, no naprawdę wielkiego. Najlepszy odcinek, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Bo taka okazja może nie przydarzyć się drugi raz. I kiedy zacząłem się zastanawiać, o czym mógłbym zrobić odcinek związany z Londynem, z wycieczką na West End, to każdy pomysł, jaki tylko przychodził mi do głowy, od razu odrzucałem w kąt. Pomyślałem, żeby zrobić przewodnik po teatrach, poradnik, jak tanio obejrzeć spektakle w Londynie, pokazać wam w pigułce historię West Endu, a nawet chciałem polecić wam jakieś kawiarnie, mimo że ja nie piję kawy, a też ten kanał nie ma z nią za wiele wspólnego. Ale każdy pomysł wydawał mi się po prostu słaby. I tak się wkurzałem, że zaprzepaszczę taką okazję, aż w końcu kilka dni przed wylotem olśniło mnie. Wczoraj wróciłem z Króla Lwa i po prostu padłem na łóżko. Nie miałem sił nic więcej zrobić. Dzisiaj kontynuujemy temat. Często, gdy chcemy zrobić coś wielkiego, no to bagatelizujemy te małe rzeczy. A przecież spokojnie mógłbym nagrać odcinek o każdym z powyższych tematów i też by był on ciekawy. I pewnie nawet kiedyś tak zrobię. Ale ostatecznie postanowiłem, że pogadamy sobie co nieco o robieniu wielkich rzeczy. Napoleon Hill powiedział kiedyś coś takiego. Jeżeli nie możesz robić wielkiej rzeczy, rób małe rzeczy w wielki sposób.
Z kolei alpiniści mawiają, wielkie szczyty zdobywa się małymi krokami. A Sir Francis Drake miał na swoim herbie motto: wielkość od skromnych początków. Często kiedy chcemy zrobić coś wielkiego, to to nam nie wychodzi. Ja już nieraz się na tym przejechałem i wy pewnie też tak mieliście. Bywa, że niepotrzebnie skupiamy się na jednej rzeczy, chcąc w danym momencie po prostu zrobić coś, co wykracza ponad nasze umiejętności, możliwości, czy to techniczne, czy finansowe, obojętnie. Wydaje nam się, że mamy jedną niepowtarzalną okazję, że robimy to raz w życiu. Dlatego czujemy na sobie presję, że musi to być rozdmuchane, napakowane różnymi efektami, po prostu wbijać widza w fotel i zapierać dech w piersi od pierwszego momentu. Zawsze chciałem robić wielkie spektakle, ale wiecie, takie naprawdę wielkie. Nigdy nie interesowały mnie monodramy albo kilkuosobowe jednoaktówki. I pierwszy raz w ogóle w takim prawdziwym teatrze to byłem w Gdyni, w Boduszkowej, na dzwonniku z Notre Dame. Siedziałem wtedy w ogóle zupełnie w ostatnim rzędzie, bo to była zorganizowana wycieczka i dostałem ulgowy bilet. I kiedy na końcu publiczność nagradzała aktorów owacjami na stojąco, ja też oczywiście stałem i klaskałem, ale myślałem sobie, ja też chcę zrobić coś takiego. Albo coś takiego jak Hamilton, na którego właśnie idę. W zeszłym roku dostałem propozycję, żeby napisać scenariusz na podstawie repertuaru pewnego zespołu, żeby zrobić taki prawdziwy musical, wiecie, z muzyką na żywo. Scenariusz skończyłem w styczniu i właściwie to dalej praca stanęła. Głównie dlatego, że do jego realizacji potrzeba około dwudziestu osób. I niestety do dzisiaj nie udało mi się zebrać obsady. Pewnie gdybym napisał sztukę, nie wiem, na dwie osoby, a nie dwadzieścia, no to już nawet miałbym ten projekt za sobą i mógł realizować kolejne. Na początku mieliśmy takie założenie, żeby ograniczyć liczbę osób do minimum, ale w trakcie pisania, no tak mi się spodobał pomysł, tak się wciągnąłem w pisanie, że projekt się rozrósł i to dość mocno. Zawsze powinniśmy mierzyć siłę na zamiary i mieć w głowie szeroką perspektywę. Kiedy zaczynamy od czegoś prostego, ale wkładamy w to serce i staramy się to zrobić możliwie jak najlepiej, no to często potem okazuje się, że zrobiliśmy coś, z czego możemy być naprawdę dumni. Dlatego wiem, że ten odcinek wcale nie będzie najlepszy, a ta podróż do Londynu wcale może nie być ostatnia. Coś może nam się wydawać nieosiągalne, ale to tylko do czasu, aż tego nie zrealizujemy. Pamiętajcie, że wszystkie te ograniczenia, które nas przed czymś powstrzymują, no to są tylko i wyłącznie w naszych głowach. A wielkość przychodzi właśnie z działaniem. Bo nawet robiąc te małe rzeczy, to kiedy spojrzymy na nie razem z perspektywy czasu, to może się okazać, że zrobiliśmy coś naprawdę wielkiego. I nieważne, czy piszecie teksty, śpiewacie, tworzycie muzykę, nie wiem, fotografujecie, filmujecie, czy uprawiacie jakiś sport. Jeśli wrócicie za jakiś czas do tego wielkiego pomysłu, tak jak ja teraz wracam do tego filmiku, bo jakiś pan z kosiarką przegonił mnie z ławeczki i właśnie nieważne, czy to będzie, nie wiem, start w Mistrzostwach Świata, sfotografowanie zorzy na Islandii, czy właśnie zrobienie musicalu, no to może się nagle okazać, że ten wielki pomysł już nie jest taki straszny i nie macie problemu z jego zrealizowaniem.
Wczoraj wieczorem wróciłem z upiora w operze, dziś czas się pakować i wracać do domu. No i jesteśmy z powrotem. Mam nadzieję, że wam się podobało, bo ja jestem naprawdę zadowolony. Te trzy dni minęły mi bardzo szybko i w sumie spokojnie. Chociaż przyznam, że ostatniego trochę się wystraszyłem. Miałem taką sytuację, że czekając na autobus powrotny na lotnisko, usłyszałem, że tego dnia nikt od rana żadnego autobusu nie widział i to miało być spowodowane jakimiś protestami. No wtedy właśnie trochę się przestraszyłem, że będę musiał kolejną noc spędzić w mieście, być może nawet na ulicy. Oprócz mnie na przystanku czekały jeszcze trzy osoby i mieliśmy taki pomysł, żeby wtedy się po prostu zrzucić na jakiegoś Ubera. Ja szybko podskoczyłem do bankomatu, żeby wymienić pieniądze, bo oczywiście nie miałem już przy sobie gotówki wystarczającej. I kiedy właśnie wracałem, to autobus już stał i na szczęście te panie, z którymi wcześniej rozmawiałem, po prostu kazały kierowcy czekać do mojego powrotu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Piszcie komentarze, piszcie swoje propozycje na odcinki. Dajcie znać, czy właśnie ten był jakoś wam pomocny i, i przydał się. Widzimy się już w kolejnym. Do zobaczenia na scenie. Cześć!